Witam was serdecznie z tej strony Zadzik Xeno i słuchajcie, mam nadzieję, że udało wam się mniej więcej zgadnąć w komentarzach, co dzisiaj będzie naszym unboxingiem, też inaczej co będzie przedmiotem naszego unboxingu. Aczkolwiek słuchajcie, tutaj to jest już przedostatni film w tym roku. Tutaj u mnie na kanale przed Q&A. Także słuchajcie, bez dłuższego przedłużania zaczynamy. A więc słuchajcie, przechodzimy do naszego unboxingu. Powiem wam tak, nie bez powodu są tutaj 4 książki od Vespera, jak sami możecie widzieć, też właśnie paczka jest od Vespera. A to, co tutaj się znajduje, jest takim powiedzmy substytutem do tego, co jest tutaj. Także na chwilę obecną te książeczki troszeczkę sobie przesuniemy, a my przechodzimy do otwierania pudełeczka. Także lecimy z tym. Oczywiście wszystko dobrze jest jak zwykle zapieczętowane, więc żeby się do tego dostać, to... O, dobra, poszło. O. I słuchajcie, co my tu w ogóle mamy? <laughs> Okej. Dobra, zacznijmy od tego, że tak. Mam tutaj kilka na przykład właśnie takich zakładek od różnych, widzę, książek. To są całkiem dosyć ciekawe. O, proszę, jeszcze mam Zew Cthulhu Lovecrafta, którego uwielbiam. Tego nie znam. O kurde, tego to jeszcze nie miałem. Mam inną zakładkę do Cosia, także bardzo spoko rzecz. Proszę bardzo, mam legendarnego obcego, <laughs> który został wydany, także druga zakładka całkiem spoko. No i tutaj mamy jeszcze jakiś też taką inną sobie zakładeczkę. Także zestaw zakładek, w sumie to jest fajne, bo Vesper zawsze do tych właśnie swoich książek dodają specjalne zakładki. Aczkolwiek no tutaj rzeczywiście coś, ja mam troszeczkę innego, jeżeli chodzi o zakładkę. No Zew Cthulhu chyba mam też, no musiałbym sprawdzić, ja już nie będę odchodził. Także mam Zew Cthulhu. No i co tutaj jeszcze mam? Jakieś inne książki, no i oczywiście Wyjście z cienia, także bardzo spoko, fajna rzecz. Zestaw zakładek, nie wiem nawet gdzie ja to wszystkie wsadzę. <laughs> Mogę się co najwyżej powachlować. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Co dalej mamy? Tutaj mamy Zima 2020. Aha, czy to jest taka ulotka wszystkich książek Vespera, które będą chcieli wydać? Tak, dokładnie. Czyli taka ulotka reklamacyjna Vespera i ich wydawnictwa. Oczywiście musiał nam się znaleźć nasz ukochany obcy. <laughs> I to jest kurda kolekcja książkowa, którą mam wszystko z tego, tak? Razem z tym albumem, którym kiedyś tam wam chyba robiłem unboxing na ten temat. Albo nie, już nie pamiętam.
Co jeszcze tutaj mamy? Alicja, Czerwona Królowa, lustro, także no jest taka fajna, powiedzmy to, reklamówka Vespera. Lecimy dalej. Co jeszcze tutaj jest? A, dobra, to jest, jak to się nazywa? Fakturka. I słuchajcie, i przechodzimy teraz do clou tego całego programu, czyli zgadza się, słuchajcie. Jeszcze papiery sobie wyciągniemy, bo papiery są nam niepotrzebne. I to jest, proszę Państwa, etui na całą kolekcję 4 książek o obcego. Tak jest, w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku. <laughs> Także słuchajcie, zakupiłem sobie to. Wtedy jak miałem całą już kolekcję tego, troszeczkę nie miałem kasy, teraz Vesper znowu to gdzieś sprzedaje u siebie na głównej stronie. Za, powiem szczerze, 50 zł to kupiłem plus przesyłka. Powiem wam szczerze, zajebiście wygląda, naprawdę pięknie wygląda to etui. Oczywiście wszelkie zdjęcia zarówno tych pokazówek, jak i tego, co było, czyli te podkładki też będą wam zamieszczone. No i cóż, no myślę, że trzeba byłoby tutaj to wpasować te nasze książki. Tak, czyli dobra, zaczniemy sobie od czwartej części, trzeciej, drugiej i oczywiście klasyka pierwsza. I słuchajcie, fajnie to wygląda. Jest to całkowicie wpasowane, całkowicie w pudełeczko, także naprawdę mega, mega, mega to wygląda. Oczywiście no do książek będziemy, jeżeli będziemy to kłaść na półce, no to raczej od tej strony. Aczkolwiek, no nie, no ta grafika królowej ze swoimi dzieciakami. Po jednej stronie mamy właśnie królową, drugą mamy tutaj zwykłe ksenomorfy. Słuchajcie, naprawdę fajnie, no jest tak to mega zrobione, obcy kolekcja. Szkoda trochę, że nie ma jakiejś takiej jeszcze jednej, powiedzmy, do tych książek, które będą wydawać, czyli właśnie Leborna. I teraz ostatnio chyba gdzieś czytałem, że będzie chyba River of the Sorrow chyba też właśnie wydawane przez Vespera. Także no słuchajcie, ojejku, no jaram się. Wreszcie jest ta kolekcja, powiedzmy, u mnie zbita, wreszcie jest to skolekcjonowane w pełni, w 100%, tak jak kiedyś chciałem. Jestem zadowolony, jakość tego jest całkiem fajna, aczkolwiek no niestety boję się, że z czasem może się to gdzieś tam brudzić, jeżeli będziemy to dotykać. Troszeczkę się porysuje, ale naprawdę wykonanie jest świetne, świetna kolorystyka. Także naprawdę, naprawdę mega. Także słuchajcie, jeszcze wam zrobię przebitki bliżej tego wszystkiego na zdjęciach.
I cóż, no to w takim razie zapraszam do podsumowania. A więc słuchajcie, podsumowanie tego naszego unboxingu, czyli właśnie etui do kolekcji antologii Obcego. Słuchajcie, tak jak mówiłem podczas unboxingu, bardzo fajnie jest to wykonane, to etui. Książki idealnie są po prostu pod to czy to jest zaprojektowane idealnie pod książki. Także cała nasza antologia od pierwszej części do Obcy Przebudzenie, no nam ładnie wchodzi, się mieści. Aczkolwiek to czas troszeczkę mi nie pasuje to, że często te książki troszeczkę tak wystają grzbietem. Jasne, jest to jakoś tam powiedzmy to uwarunkowane tym, żeby tą książkę jakoś wyciągnąć bez większego porsowania się, aczkolwiek no ja jestem perfekcjonistą i chciałbym, żeby te książki tutaj generalnie były, <laughs> że tak powiem, ścięte, wystarczyłoby na tutaj zrobić takie małe wycięcia po bokach, żeby móc sobie jakąś książkę wyciągnąć, wysunąć. Ale tak czy siak naprawdę jest to spoko, no tutaj ten w kosmosie nikt nie usłyszy twojego krzyku, te wszystkie napisy, w ogóle ten obcy kolorystycznie, sama kurde królowa ze swoimi młodymi, w sumie to już nie młodymi, dorosłymi osobnikami, czy tutaj te dorosłe osobniki, całkiem, całkiem spoko. Też na plus właśnie to, że kurde dostałem, to taki mały pierdoła, tak, taki gratisik, ale pierdoła, że Vesper bardzo fajnie to robi, że dostałem taką powiedzmy kolekcję tych wszystkich zakładek do książek. Generalnie to też jest śmieszne, bo jak kupujemy każdą osobną książkę od Vespera, to i tak mamy zakładkę, aczkolwiek no spoko, no tutaj fajnie, że ten cosiek trochę inaczej wygląda. Sprawdziłem sobie w międzyczasie ten Zew Cthulhu też troszeczkę inaczej wygląda, jeżeli chodzi o te zakładki, ale to jest bardzo fajny, fajny taka pierdółka, ale taka no, cieszy. Ja lubię takie rzeczy. Będę miał co oznaczać w moim nadchodzącym unboxingu, jeżeli w końcu do mnie dojdzie pewna rzecz, to będzie na pewno to nawet potrzebne i będzie to bardzo fajnie tutaj wspierało właśnie moje rzeczy do różnych książek, czy komiksów, czy czegoś tam, co będę chciał odznaczyć sobie, żeby na przykład zrobić z tego materiał. Także no całkiem, całkiem spoko.
<clears throat> Też inna właśnie sprawa, że tutaj mamy na zimę 2023, że mamy Morze Boleści, tak? No jeszcze chyba, czyli ten Out of the Sea of the Sorrow, czyli jeszcze czekamy na jedną książkę, podobną zima 2023. Niby tu tak piszę, ale nie wiem, czy to jest już zapowiedź, czy dopiero, czy już na przykład pod koniec roku już wyszło, muszę to sprawdzić, ale jeszcze nie słyszałem o tym, żeby wyszła nowa książka o Obcego. Ale aczkolwiek spoko. Fajnie byłoby, gdyby na przykład znowu Vesper chciał zrobić kolejny taki właśnie pakiecik, taki etui do tego właśnie, do książek, które teraz wychodzą w Polsce. Też duża sprawa, że no naprawdę ja lubię Vespera, tak? Mam mnóstwo swoich książek właśnie od Zewa Cthulhu, Coś Obcego, także to jest naprawdę całkiem fajne wydawnictwo. Bardzo, bardzo spoko. No i myślę, że każdy coś by znalazł dla siebie oczywiście, żeby zaraz ktoś nie powiedział, nie, to nie jest żaden sponsorowany unboxing, po prostu sam to kupiłem. Ale jestem w stanie polecić naprawdę Vesper, bo Vesper robi naprawdę dobrą robotę, tak? Więc no, ja tak jak mówię, jestem w stanie wam polecić. No i słuchajcie, jeżeli macie swoją kolekcję właśnie 4 książek, to jest to idealny, powiedzmy, produkt dla was w sensie takim, żeby sobie to do kolekcji dodać, żeby to już była taka fajna, cała, spójna całość. Spójna całość, <laughs> zajebiście Zadzik, jak zwykle twoje umiejętności językowe, kurwa, są zajebiste. <laughs> Ale serio, polecam, polecam. Szczególnie, że teraz to jest koszt 50 zł, z 70 na 70 zł to też dla mnie nie jest pieniądz, żeby taką małą pierdółkę, która fajnie jeszcze wygląda na półce. Zresztą zobaczycie sobie właśnie też na zdjęciach mniej więcej, jak to się prezentuje przy innych moich książkach, które mam na półce. Słuchajcie, to tyle ode mnie. Jeszcze zanim przejdziemy, zanim się z wami pożegnam, to jeszcze zapraszam was na świąteczne Q&A zaraz po tym materiale. Także tam też będzie to Q&A połączone też również z ogłoszeniami na rok 2024, czyli o co będę planował na kanale zrobić, jakie będą zmiany. Także zaraz po tym materiale możecie przejść śmiało do Q&A. Ja się z wami na chwilę obecną tutaj żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Spodobał Ci się film? Zostaw ocenę i komentarz pod filmem, a jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o uniwersum, zasubuj kanał. Dzięki i na razie.